Kilka szybkich słów na temat progresu czy realizacji projektu energetyki jądrowej, naszej pierwszej elektrowni jądrowej, którą budujemy na Pomorzu. Projekt jest systematycznie, konsekwentnie realizowany, o czym pragnę Państwa z tego miejsca zapewnić. Z jednej strony prowadzimy pracę na terenie budowy. Są to odwierty geologiczne, które pozwolą nam właściwie zaprojektować ten obiekt. W tej chwili jego serce, czyli miejsce posadowienia trzech reaktorów jądrowych wraz z instalacją zasilania, instalacją chłodzenia i największym budynkiem, na którym będą agregowane wszystkie elementy wielkogabarytowe stanowiące jądro tegoż projektu. Równolegle nasi partnerzy odpowiedzialni za przygotowanie infrastruktury stowarzyszonej przygotowują prace projektowe i przygotowują się do realizacji wszystkich elementów infrastruktury, które umożliwią przygotowanie tego placu do przyszłej budowy. I to jest ta część, którą mogą Państwo fizycznie zobaczyć, zaobserwować. Ona faktycznie ma miejsce. To, co jest równie istotne, ale jest mniej widzialne, to są wszystkie prace przygotowawcze ze strony spółki P E I, które prowadzimy dla tego projektu. Organizacja finansowania. Otrzymaliśmy ustawę, która gwarantuje nam środki finansowe na przygotowanie i prowadzenie procesu inwestycyjnego. Niebagatelna kwota ponad sześćdziesięciu miliardów złotych. I teraz największa odpowiedzialność spoczywa na nas jako na inwestorze, żeby te środki jak najbardziej korzystnie dla polskiej gospodarki wydać. Nie chodzi tylko o budowę samej elektrowni jądrowej, chodzi o przygotowanie całego koła zamachowego dla polskiej gospodarki, żeby wszystkie polskie przedsiębiorstwa mogły w tym projekcie naszej budowy zafunkcjonować, mogły zafunkcjonować w budowie innych elektrowni atomowych w Polsce, ale również w miarę możliwości nie uczestniczyły w budowie podobnych projektów w Europie. To powinna być nasza największa ambicja i to, co powiedział pan premier Tusk, pięćdziesiąt trzy miliardy złotych, co jest ambicją polskiego rządu, żeby zostały wydatkowane na polskie firmy, polskich przedsiębiorców, naszym zdaniem jest to kierunek po pierwsze właściwy, po drugie osiągalny, a po trzecie nie powinien nas ograniczać. Mamy bardzo poważne perspektywy, żeby uczestniczyć w projektach budowy elektrowni jądrowych w całej Europie. Energetyka jądrowa przeżywa w tej chwili renesans. Polskie firmy, które pracowały przy budowie elektrowni konwencjonalnych na całym świecie, pokazały się z jak najlepszej strony. Mamy w tej chwili duże doświadczenie, możemy to doświadczenie rozbudowywać i w tych projektach funkcjonować.